Cześć, witajcie, jestem Stefan i zapraszamy Was do następnego odcinka gameplaya z gry P E S dwa tysiące trzynaście,
Ja jestem Smaroń. W dzisiejszym meczu zaprezentujemy wam mecz pomiędzy Polską a Irlandią.
który odbył się w ostatnim czasie.
Zapraszamy do oglądania. No a na początek hymny obu państw. I zaczynamy mecz pomiędzy Polską a Irlandią. Oto składy. W Polsce Szczęsny, Wasilewski, Perquis, Piszczek, Wawrzyniak, Błaszczykowski, Murawski, Mierzejewski, Polański, <clears throat> Lewandowski i Obraniak. W składzie Irlandii Given, Ledger, Dunn, Oshi, Ward.
Whelan i tak dalej.
Reprezentacja Polski rozpocznie to spotkanie. W meczu Polska-Irlandia Polacy zostali skompromitowani przez Irlandczyków, przegrywając dwa do zera. <clears throat> No, miejmy, miejmy nadzieję, że chociaż w tym meczu Polska zwycięży. Dodamy, że Polską gram ja, Smaroń, a reprezentacją Irlandii
I ja, Stefan. Już znowu out. Coś dużo w tych meczu, coś dużo w tym meczu.
w ciągu pierwszych czterech minut oczywiście.
Perkis. Mierzejewski. Murawskiego pokazuje Lewandowski, żeby dograno do niego Robert Lewandowski!
No i sam na sam z bramkarzem.
<clears throat> I się Given broni. Czy Lewandowski mógł jeszcze biec do tej w kierunku bramki? Obraniak do Perkisa i Dun wybije.
Rzut rożny. I znowu aut. Rzut rożny.
Damien Perkis dośrodkowanie Mierzejewski! Obok bramki. Pojawił się tam nawet nie wiadomo skąd. Już wiemy skąd się tam pojawił. Po prostu biegał od strony szesnastego metra. Given. Ledger. Oshi. <clears throat> Obraniak do Lewandowskiego nie ma spalonego, a jednak jest spalony.
Szczęście dla mnie. Mogło być groźnie.
W najbliższym czasie zostanie rozegrany mecz pomiędzy mną a gościem specjalnym, więc to będzie taki specjalny odcinek, który myślę, że wyjdzie w przeciągu około dwóch tygodni.
Jeszcze zaznaczymy, że teraz materiały będą pojawiały się dwa razy w tygodniu, a mianowicie w poniedziałek i we wtorek. Yy, w piątek i we wtorek.
A i Lewandowski, na szczęście nie było spalonego. Obraniak do Mierzejewskiego, Adrian Mierzejewski i Given broni, jeszcze Murawski! Obok bramki.
Było blisko, udało się mi obronić.
I teraz y, akcja. To będzie nagrywać.
Mamy chwilę przerwy, albowiem telefon zadzwonił Stefanowi.
I już kontynuujemy.
Obraniak i Shay Given.
Kolejne bardzo dobra obrona mojego bramkarza.
I po raz kolejny szansa dla Polski. Lewandowski do Obraniaka. Obraniak!
A i znowu obok, znaczy bardzo dobrze dla mnie, obok bramki. Na razie wynik się utrzymuje zero zero. Końcówka pierwszej połowy. Pierwsa połowa zakończona. zero zero Polska, Irlandia. Zapraszamy na drugą połowę. Tym razem rozpoczyna Irlandia.
I od razu szansa dla Polski.
I już złe podanie.
Adrian Mierzejewski, gol!
Tak.
<clears throat> Polska, Irlandia jeden do zera.
Niestety straciłem bramkę.
Błąd obrony Irlandii kosztuje ich utratę bramki.
To właśnie złe podanie było widać. No i niestety.
jeden do zera dla biało-czerwonych. Adrian Mierzejewski. Tobi Kim. Jest szansa na jeden do jednego. Przejmują obrońcy reprezentacji Polski.
I niestety było blisko
Szczęsny! To był, to był pierwszy strzał Irlandczyków na bramkę Szczęsnego.
na bramkę. I na pewno nie ostatni strzał.
Jakub Błaszczykowski. Od razu będzie wyprowadzona akcja Polaków. Błaszczykowski do Obraniaka i traci piłkę Obraniak. Mierzejewski niedokładnie jeszcze.
No i bramkarz wybija piłkę znowu. Ale już wracamy. I, i znowu tracimy.
Robert Lewandowski. I przejął, przejął Stefan teraz. W idealnym momencie. <clears throat>
Oj, był błąd.
I od autu rozpocznie drużyna prowadzona przeze mnie.
Znowu out.
Graniak, wycofanie do Polańskiego.
Oj. Dobrze.
I gol!
Kur!
Ależ pech teraz Stefana! Rafał Murawski.
To nie był samobój przypadkiem? To się odbiło się właśnie od mojego.
Yy, to był rykoszet. Poprzez rykoszet Polska zdobywa drugą bramkę bardzo szczęśliwie.
Całkowicie inny wynik niż na żywo, który mecz pewnie widzieliśmy w telewizji. No ale
Tu na trzy razy próbowałem zdobyć bramkę i się udało. Aż piłkarza reprezentacji Irlandii ścięło z nóg po prostu.
Irlandii
A Shay Given nie miał żadnych szans.
bardzo niefortunnie wpadło do bramki. No ale dobrze.
Tuż pod samą poprzeczką. Polska, Irlandia dwa do zera.
Musimy się teraz sprężyć. Zostało jeszcze dwadzieścia minut meczu, a my nie strzeliliśmy jeszcze ani jednej bramki.
Kto nie strzelił, ten nie strzelił. I Szczęsny broni.
Jest, kurczę, już myślałem, <clears throat> że będzie inaczej. Było blisko.
Rzut rożnego.
Rzut rożny.
Jonoshi. Uderzenie i obok bramki.
Zbyt mocno.
Szczęsny. Mamy statystykę strzałów na bramkę. Polska oddała dziesięć strzałów, połowę z tego oddała Irlandia. Adrian Mierzejewski do Polańskiego. Polański nie utrzymał się przy piłce. Przed chwilą
Był błąd.
reprezentacji Irlandii. I jest szansa dla Roberta Lewandowskiego. Zatrzymał się Lewandowski.
O, piękna obrona.
Given.
I kolejny rzut rożny.
Myślę tak, że będziemy rozgrywać mecze w P S ie takie najbardziej ciekawe, takie, które będą wywoływały największe emocje wśród kibiców.
I chyba był spalony, tak?
Tak.
No i to już jest chyba przesądzone. Polska wygra ten mecz, a więc ja, Smaroń, drugi mecz
Z rzędu.
wygrywam, ale jeszcze może być trzy do zera. Lewandowski! trzy zero!
Ach! Ajajajajaj.
Wynik całkiem inny, całkiem inna gra reprezentacji Irlandii oraz reprezentacji Polski.
Strony się obróciły.
No myślę, że na koniec jeszcze polecimy wam film.
Tak, a mianowicie.
American Pie, Zjazd Absolwentów.
Jest tam bardzo, przedstawiony bardzo dobry humor, fajna fabuła, jak w każdej części. Dlatego polecamy to.
Tak, więc obejrzyjcie Amery- ten film jak najszybciej. No i klikajcie łapki w górę, subskrybujcie nas, aby motywowało nas to do dalszej pracy nad sobą i nad naszymi następnymi materiałami.
I, i zapraszamy Was jeszcze na kolejny materiał już w piątek. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!